Mamy dzisiaj takie zadanie. Zamień ułamki zwykłe na dziesiętne. Jakie mianowniki mają ułamki dziesiętne? Mianowniki ułamków dziesiętnych to by było 10, 100, 1000, dlatego że zobaczcie, 1 dziesiąta to nic innego niż 0,1, 1 dziesiąta, jedno miejsce po przecinku. No to tutaj poszukajmy, gdzie mamy dziesiąte. Tu mamy 3 dziesiąte. Tutaj jak miałam 1 dziesiątą, to miałam 0,1, jedno miejsce po przecinku, czyli tu bym mogła napisać 0,3. Ale tu mam bardzo podobne, 1 piąta. Ja potrzebuję 10, czyli muszę rozszerzyć ten ułamek do mianownika 10. Żeby mieć tutaj 10, to tu muszę zrobić razy 2. Skoro mianownik mnożę przez 2, no to licznik też przez 2. A zatem 5 razy 2 10, 1 razy 2 mamy 2 dziesiąte, a 2 dziesiąte to nic innego jak 0 całych i 2 dziesiąte. 2 dziesiąte, bo jedno miejsce po przecinku. No to teraz przejdę do dwudziestych. Co to będą 4 dwudzieste? 4 dwudzieste, czy to mogę rozszerzyć do mianownika 10? Nie, ale mogę skrócić do mianownika 10. Popatrzcie, to podzielę przez 2 i to podzielę przez 2. 20 na 2 mam 10, 4 na 2 mam 2. A zatem znowu mam 2 dziesiąte. Wobec tego zapiszę w ten sposób. No to teraz zmienię kolor, bo już się nie da na dziesiąte zamienić. I co tutaj mamy? 7 dwudziestych. Tu nie da mi się skrócić, czyli dziesiąte nie będą, ale mogę rozszerzyć. I teraz tak jak 1 dziesiąta to było 0,1, to teraz będę chciała rozszerzyć do 1 setnej. 1 setna, czyli dwa miejsca po przecinku 0,0 i mamy 1 setną. Zobaczcie, jak tu są dwa zera, to tu warto zauważyć, że dwa miejsca po przecinku. Jedno zero w mianowniku to jedno miejsce po przecinku. A zatem rozszerzam do 100. Żeby mieć mianownik 100, to ja te 20 pomnożyłam przez 5, czyli licznik też mnożę przez 5. 7 razy 5, 35. Wobec tego mam 0 całych i 35 setnych. Zgadza mi się, bo mam dwa miejsca po przecinku.
No to teraz wrócę tutaj do tego przykładu, który pominęłam, 1 czwarta. Jego też rozszerzymy do 100. To ile razy trzeba 4 pomnożyć, żeby było 100? Do 10 się nie dało, bo 2 razy 4 jest 10, 3 razy 4 to już jest 12. Muszę to rozszerzyć 25 razy. 1 czwarta, 4 razy 25 jest 100, czyli tutaj też pomnożę przez 25, a zatem mam 25 setnych, co mi daje 0,25. Uczniowie moi to z reguły wiedzą i tak ich staram się nauczyć, żeby pewne rzeczy znać na pamięć. I warto właśnie pamiętać, że 1 druga to jest 5 dziesiątych i to warto zapamiętać taki skrót, że to jest 0,5, 1 druga. I 1 czwarta też warto pamiętać, że to jest 0,25. To takie podstawowe ułamki. Za chwilę dojdziemy do innych, ale na razie te dwie rzeczy. 1 druga to połowa, czyli 5 z 10, 5 dziesiątych. 1 czwarta 0,25. Teraz tutaj mamy 75 setnych. Przepraszam. 71 25 razem powiedziałam dwie rzeczy i źle. Rozszerzymy znowu do mianownika 100. 25, no to trzeba razy 4, czyli 71 też razy 4. No to 4 razy 25 to by było 100, 71 razy 4 to będzie 284. A zatem zobaczcie, mam mieć dwa miejsca po przecinku, czyli będę miała dwie całe i 84 setne. Kolejny przykład. Tutaj już mam dwie całe, to je przepisuję. Tu zamiast mianownik 50 muszę rozszerzyć do 100. Zwiększyłam dwa razy, to licznik też dwa razy, a zatem 86. Bo 2 razy 43, czyli dwie całe, przecinek 86 setnych. Kolejny przykład, 2 całe i 101 dwusetnych. No to już się do 100 nie da rozszerzyć, muszę znaleźć większą liczbę, 2 całe. Większe od 100 dla ułamków dziesiętnych to jest 1000. Czyli jak tu mam 1000, to ile razy zwiększyłam 200? 5 razy, to jest razy 5, to licznik też razy 5. 5 razy 100 jest 500, 5 razy 1, 5, 505. Wobec tego mamy 2 całe i 505. I teraz zobaczcie, tysięcznych. Raz, dwa, trzy miejsca po przecinku.
11 dwudziestych to już podobne przykłady robiliśmy. Rozszerzamy do mianownika 100. Wobec tego robimy to razy 5, czyli licznik też razy 5, mamy 55, a zatem 0 całych, bo nie ma żadnych całości, tu też nic nie wyłączymy, i 55 setnych. I ostatni przykład, 3 ósme. Znowu trudniejszy przykład. Jego trzeba rozszerzyć aż do 1000. Ja tu celowo napiszę w innym kolorze 1000. I teraz jak to zrobić? 1000 podzielić na 8 to jest aż 125, czyli to muszę zrobić razy 125. 2 razy 125 to jest 250, 4 razy będzie 500, czyli 8 razy 125 będzie 1000. Czyli tutaj też musimy zrobić razy 125. 3 razy 125 to jest 375. A zatem będzie 0,375 tysięcznych. I kolejny przykład, który bym chciała, żebyście zapamiętali, to zobaczcie, jak mamy 3 ósme jest 375, to 1 ósma by było 125. I warto zapamiętać, że 1 ósma to jest 125 tysięcznych. Jeszcze jeden tylko przykład podam, który zapamiętamy. Zobaczcie, 1 czwarta to 0,25. To 3 czwarte, co by to było? 3 czwarte. To jakbyśmy tu zrobili 100, to tak jak tu razy 25, czyli tu razy 25 i tu też razy 25. 3 razy 25 to jest 75, zatem warto zapamiętać, że to jest 0,75 setnych. Czyli mamy 1 druga 5 dziesiątych, 1 czwarta 25 setnych, 1 ósma 125 tysięcznych i ostatni przykład, który warto zapamiętać, 3 czwarte 75 setnych. Uwierzcie mi, że jak znamy takie, to zdecydowanie łatwiej nam jest potem zamieniać ułamki zwykłe na dziesiętne i odwrotnie.